Witam was serdecznie w kolejnym odcinku z Jailbreaka. Dzisiaj wbijamy dziesiąty level. Więc zrobimy szybko dwie misje. Nie, do wody! No. O, i torpedo wpadło mi do wody. No, skręcaj. Ja wiem, że to jest publik, ale skręcaj, dobra? No, torpedo, no nie wgubię się. Okej, przywołamy samolot i zdobędziemy oczywiście bonty. Dobra, dwie misje szybko poszły i teraz zrobimy samolot, bo mam misję samolot, jak widzicie, zabić policjantów i Powera. Więc szybko jedziemy na ten samolot, który przywołałem. Akurat to są szybkie misje dzisiaj mam. Samolot. Przywołuję samolot i akurat yy, tego, mam samolot <laughs> w misjach. To się idealnie złożyło. Jedziemy szybko na samolot. O, no policyjny torpedo nawet jeszcze jest. Co to za policjant? O nie, nie, nie mam broni, nie mam broni. Panie policjancie, dogadamy się. No. No. Czekaj, panie, czekaj, panie policjancie, ja pana zabiję. Chwilę, se, se, sekundorę. Panie policjancie, nie, nie, panie policjancie, nie zabijesz mnie, nie ma szans. Nie zdążę ten samolot przez tego pana policjanta, no.
One. Ale jeszcze tutaj nie wróci. Mogą łatwo zajść zabić tego policjanta, ale jako scena nie mam dzisiaj. Z czołgu. Znaczy trafię, trafiłem go, ale nie wiem, czego tak mało damage zostało. Zostanie nam power, tak? Jest otwarty. Jest power otwarty? Bo ja szeroko mi nie widzę. Nie, zamknięty. Dobra, spełnimy torpedo i jedziemy. Mam nadzieję, że nie będzie nikt kampił. Ten bekon na przykład. A zostały nam dwie misje ostatnie. I powinno się nam udać wbić.
Nice.
Ała! Torpeda, co ty robisz? No. Nie zamykać mi się brama przed nosem. Dobra, kolejna misja ten.
Został power, o, akurat jest otwarty. I powinienem wbić na spokojnie dziesiąty level. Dobra, robimy szybkiego powera. I wbijamy dziesiąty level. Więc jesteście gotowi na wbicie dziesiątego levela. Stawcie w tym momencie łapkę w górę, jak ja robię ten power. Sub, suba z dzwoneczkiem, bo wbijamy na pewno pierwsi w Polsce, jak nie na świecie, dziesiąty level. Ale ja to będę jedź, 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 jedź. Przyspiesz trochę torpedo. Przyspiesz torpedo, jedziemy oddać wulkan. O, jak dobrze, że rampa akurat zadziałała. No, nie blokuj się o skałę, no jak
This is, is not okay. This needs to stop now. This is cancer.
rampa zadziała, to skała mi zablokowała. No co za chamstwo. No ja się ten helką stanął na środku drogi. Już to mało bym mógł tutaj wlecieć.
Nice.
I mamy dziesiąty level, mamy to Bugatti za dziesiąty level. Więc zaraz się go zobaczymy. Zrespimy oczywiście, albo nie, podjedziemy do niego i zobaczymy w ogóle, czy ktoś już wbił dziesiąty level. Podejrzewam, że wbili, bo ja i tak mam jeden dzień opóźnienia. Bo się ustawiłem misję, tracąc jeden dzień i podejrzewam, że już wczoraj mieli dziesiąty level ludzie, ale zobaczymy. Tak z ciekawości sobie zobaczę. Mieliśmy ten legendarny dziesiąty level, widzowie, więc jedziemy pod więzienie zobaczyć. A, tutaj nie ma tego rankingu. Jak widzicie, mamy dziesiąty level. Co, weźmy to Bugatti i go przetestujmy oczywiście.
No bez ulepszenia, to jak widzicie, genialny ze mnie driver, wiem o tym. Pierwsza słówka bardzo ładna, mega mi się podoba. Teraz przemawiamy, no be, bez tego jest, bez ulepszenia jest sto pięćdziesiąt dwa, sto pięćdziesiąt trzy, no do dwustu M P H będzie jechać. A bez ulepszonego silnika, więc się dobrze radzi. E, tutaj gdzieś był ranking, ale chyba będzie mi herka potrzebna. No, więc się pożyczymy herkę na chwilę. To jest komisariatu, chyba się nikt nie obrazi, mam nadzieję. Dzień dobry. Mogę herkę pożyczyć? Jest tu w ogóle jakieś policjant na tym komisariacie? Chyba nie ma. Lepiej dla nas. Zhakujmy sobie herkę, zobaczmy. Ma ktoś dziesiąty level? Mają dużo osób. Oj, to bardzo dużo osób ma. Dużo osób ma level dziesiąty. A jesteśmy pierwsi w Polsce. O, w ogóle mi nawet nie pokazuje. Jeszcze, bo się nie zaktualizowało, ale jestem w top osiemnaście. Dobrze, dobrze. Panie policjancie, no zlituj się pan nade mną, bo nie wytrzymam. Ech, niestety są tacy debile, które przeszkadzają. No dobra, zmieńmy się w policję, może będzie łatwiej to ogarnąć, a nie mogę się zmienić. Yy, żeby zobaczyć speed test, niestety to jest publik, oczywiście debile się muszą znaleźć. Yy, debile, którzy przeszkadzają. Niestety są tacy na serwerze. Dużo takich osób jest na serwerze, nie rozumiem, że niektórzy po prostu nie mają czasu na zabawę. Ale cóż, jesteśmy pierwsi w Polsce. No, na świecie bym był pe-, pewnie pierwszy, bo jeszcze jak patrzyłem o dwunastej, jeszcze nikt nie miał dziesiątego levela, więc wtedy, kiedy miałem misję, ale nie mogłem zrobić o dwunastej, to bym mógł być jednym z pierwszych osób na serwerze, który wbiło, znaczy w świecie, którzy wbi, wbiło dziesiąty level, więc no.
Więc i tak fajnie. Dobra, użyjmy sobie glitcha i zobaczmy, jak się spisuje po ulepszeniu. Glitch bardzo znany u mnie. Ja już mam go dodanego w ulubionych. Nie wiem gdzie. Ja jestem ślepy i go nie widzę. A myślałem... A, nie mogłem dać go do ulubionych. To mogłem dać, ale nie na tym koncie chyba go dałem. Dobra, teraz jest makaron nasz piękny. O, siema makaron. Bardzo ładnie. Tak wygląda Golden, ale ja wiem, że jest taka ładna teksturka, która bardzo do niego pasuje. Ta teksturka bardzo ładnie na, na tym aucie wygląda, więc ją założę. Ma oczywiście wyciągany spoiler, co nie pokazałem. Tutaj z tyłu. A założę do tego czarny spoiler. Widzowie. Ja schował teraz ten spoiler. Może podczas jazdy cały czas będzie wyciągnięty. No dobra, zobaczmy osiągi jego. Ten kolor spoilera muszę zmienić naprawdę, bo mi się tak nie podoba. Powiem, że szybciej się rozpędza, ale szybciej nie jedzie niż ulepszony silnik. Nie jest szybszy, jest wolniejszy od Bugatti Veyrona, co widać. Oczywiście moje drive mistrzowskie tego. Ale chyba tutaj widzę, że nie pasuje, będę musiał go troszkę przerobić. Pod mój styl, ale to, to, to już poza odcinkiem. O, dwieście dwanaście widzę, jest spoko, dwieście siedemnaście jedzie. I już to jest jego max prędkość.
I potem już się powoli rozpędza, bo każde auto się w Daybreaku rozpędza. Więc wiele też nie zauważymy. Ale ogólnie bardzo fajne autko. Więc jak na razie, o kurde, jak mi było w kosmos. Jak na razie kończycie, subskrybujcie, łapkujcie. Na razie i cześć. Bye.